Jest urodzoną optymistką o diabelskiej duszy. W wolnych chwilach ćwiczy jogę. Lubi filmy psychologiczne, a jej pasja to programowanie neurolingwistyczne. Brawa dla kandydatki z numerem pierwszym. Z numerem drugim Agnieszka Belczyk, studentka drugiego roku kosmetologii. Chce być bogatą panią bizneswoman z własną siecią salonów spa. Ponadto pragnie mieszkać w słonecznej Kalifornii, gdzie piękne plaże przyciągają tłumy, a na plażach można spotkać gorących i wysportowanych mężczyzn. Gorąca dwójka, Agnieszka Belczyk. Z numerem trzecim Karolina Hrabelska, studentka drugiego roku analityki medycznej. Interesuje się muzyką, sportem i życiem gwiazd. Jest osobą otwartą na nowe znajomości. Jednym z jej największych marzeń jest lot balonem. Z numerem czwartym pojawiła się Martyna Frydrysiak. Martyna jest studentką pierwszego roku studiów magisterskich na kierunku fizjoterapia. Interesuje się teatrem i literaturą współczesną. W wolnym czasie ogląda seriale, je lub po prostu odsypia. Z numerem szóstym Marcelina Gawełek, studentka pierwszego roku ratownictwa medycznego. Uwielbia podróże, gotowanie, a także sport. Uwielbia szybką jazdę samochodem i życie na krawędzi. Uwielbia czuć, że, czuje, że jest komuś potrzebna. Szóstka, Marcelina Gawełek. Z numerem siódmym Patrycja Jabłońska, studentka trzeciego roku ratownictwa medycznego. Posiada dwa zielone pasy w taekwondo i w kickboxingu. Byłaby doskonałym strażakiem. Skończyła bowiem szkolenie drugiego stopnia. Siódemka, Patrycja Jabłońska, wielkie brawa.
Z numerem ósmym Joanna Jerka, studentka pierwszego roku elektroradiologii. Uprawia koszykówkę. Odnosi liczne sukcesy w reprezentacji Łódzkiego Klubu Sportowego. Ponadto uwielbia podróżować i poznawać nowych ludzi. Z numerem dziewiątym Julita Kalinowska, studentka pierwszego roku pielęgniarstwa. Uwielbia podróżować, dobrze zjeść i zabawić się ze znajomymi w wolnym czasie. Któż tego nie lubi, proszę Państwa? Z numerem dziewiątym Julita Kalinowska.
Je ne sais pas ce qui se passe, mais je sais pourquoi on m'appelle.
Z numerem dziesiątym Justyna Kapka. Justyna studiuje farmację na trzecim roku. Pracuje w biurze pośrednictwa pracy. Uwielbia jeździć na nartach. Marzy o ukończeniu kursu masażu. Ba! O kursie tańca towarzyskiego także. Z numerem jedenastym Ludmiła Karwas. Studiuje na piątym roku na Wydziale Wojskowo-Lekarskim. Po studiach pragnie prowadzić badania naukowe. Stara się aktywnie i zdrowo prowadzić życie, a jej motto to: życie wyłącznie dla siebie można nazwać prawdziwym życiem. Jedenastka. Ludmiła Karwas. Wielkie brawa. Z numerem dwunastym Karolina Kołaczyńska, studentka pierwszego roku studiów magisterskich na kierunku fizjoterapia. Jest optymistką realnie patrzącą na świat. Jej dewizą życiową, życiową jest nie żałować tego, co było i cieszyć się każdym nadchodzącym dniem.
Je ne sais pas ce qui se passe,
Jest fanką mądrości życiowych Paulo Coelho.
mais je sais pourquoi on m'appelle.
Wielkie brawa dla dwunastki.
Tu m'as promis, tu m'as promis, tu m'as promis.
Z numerem trzynastym Karolina Kowalska. Jest studentką trzeciego roku pielęgniarstwa. Startując w konkursie pragnie reprezentować wydział i promować swój kierunek wśród młodych ludzi. Uwielbia podróże ze swoim chłopakiem. Kandydatka z numerem trzynastym Karolina Kowalska.
Przed Państwem kandydatka z numerem czternastym, Diana Olczyk. Studiuje na pierwszym roku na Wydziale Wojskowo-Lekarskim. Jej pasją są konie, jeździ od dziecka. Trenowała także taniec towarzyski, jeździ na nartach, ale ze sportów zimowych najbardziej lubi bitwy na śnieżki. Wielkie brawa dla Diany Olczyk. A przed Państwem piętnastka Ewelina Olesińska, studentka trzeciego roku zdrowia publicznego. Interesuje się organizacją szpitali i innych placówek zdrowia. Uwielbia eksperymenty w kuchni i długie spacery z psem. Piętnastka to Ewelina Olesińska. Z numerem szesnastym Edyta Pietrzak. Jej pasją jest taniec, kino i aktorstwo. Zawsze czerpie radość z życia. Pragnie zagrać w filmie u boku Antonio Banderasa. Z numerem siedemnastym Julia Wojciechowska, studentka drugiego roku studiów magisterskich na kierunku zdrowie publiczne. Ale, ale niech to Państwa nie zmyli. Julia jest doskonałą wizażystką. Wielkie brawa dla niej. Kandydatka z numerem siedemnastym Julia Wojciechowska. Z numerem osiemnastym Paulina Żelechowska, studentka drugiego roku medycyny laboratoryjnej. Wolny czas upływa jej na basenie, na jeździe na rowerze lub na spotkaniach ze znajomymi. Jest wrażliwa i uparcie dąży do wyznaczonych celów. A oto numer dziewiętnasty, Nina Fortecka. Jest studentką drugiego roku kosmetologii studiów magisterskich. Uwielbia podróże, kuchnię włoską. Najbardziej chciałaby wybrać się do Indii. Wielkie brawa dla dziewiętnastki Niny Forteckiej. Piękny uśmiech.